Czy już skończyłaś?
No. No i nie skończyłam, ale już kończę.
Cześć i czołem, kluski z rosołem! Witamy się z Wami na naszym kanale. I czy ktoś z Was jeszcze pamięta taki nasz wstęp do filmów? Na pewno znajdą się tacy widzowie, bo właśnie w ten sposób z Wami się witaliśmy trzy lata temu, jeżeli dobrze pamiętam.
Trzy? Już trzy lata?
I już trzy lata nagrywamy, tak. I początek był taki, że to był typowy kanał dla dzieci, bo nagrywałyśmy z pluszakami. Z Biedronki. Tak, Oliwia tam z tyłu mopuje, ale to nie jest tak...
Mopuję.
Mopujesz. <laughs> Ale to nie jest tak, że ja ci kazałam, tylko sama chciałaś, bo Oliwia po prostu lubi sprzątać. No i teraz musimy poczekać na ciebie, aż skończysz.
Mopować.
I dopiero sobie powspominamy, jakie były nasze początki. Zobaczymy nasze pierwsze odcinki, cofniemy się w czasie i myślę, że nagramy coś takiego, że powtórzymy jakiś odcinek albo różne nasze filmy, jakieś fragmenty, więc może być śmiesznie. I teraz napiszcie nam w komentarzach, kto z nami jest od samego początku. I pamiętajcie, że jeżeli ten filmik Wam się spodoba, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i pamiętajcie, że odcinki wrzucamy od poniedziałku do piątku o...
Piętnastej.
A w weekendy o...
Ósmej trzydzieści.
Dużo Ci jeszcze zostało? Jeszcze w kuchni chyba nie byłaś.
No. Nie byłam.
W kuchni to my mamy taką tragiczną podłogę, ale to przez to, że Amadeusz robił wczoraj obiad. A jak on coś robi w kuchni, to uwierzcie mi, wszystko jest brudne, nawet sufit. Podłoga jest w stanie strasznym, wszędzie są jakieś plamy, no ale jest to do ogarnięcia, także spokojnie zaraz to zrobimy.
Uderzyłam się mopem.
No to uważaj na siebie, jak się zmęczysz, to już zostaw tego mopa, to dokończymy to później.
Jestem pączkiem. Jestem twoim pączkiem. Jestem twoim pączkiem.
Tak, Oliwia śpiewa Jestem twoim pączkiem, ale ja też lubię sobie nucić, jak coś robię i też możecie nam napisać w komentarzach, czy też tak macie, że śpiewacie podczas golenia. Nie no, oczywiście śmieję się, podczas jakichś takich czynności domowych. Oliwia się rozkręca coraz bardziej. A ja chciałam iść po laptopa i teraz nie mogę przejść, bo tu jest mokro i narobię śladów. Albo się przewrócę. O, to ja w tym czasie się położę, bo jednak rzadko się zdarza w naszym domu, żeby ktoś sprzątał za mnie, bo z reguły niestety to jest moja rola i nie wiem w ogóle dlaczego.
Zrobione?
Mhm, zrobione.
<laughs> Jestem z ciebie dumna. Dzięki, że mi tak pomogłaś. Piona. A co do tej kuchni, to jeszcze tylko powiedz, czy się udało ogarnąć tą podłogę.
Tak, to myły się te plamy.
No to superowo. Przechodzimy teraz do głównego tematu naszego odcinka, czyli musimy się cofnąć do naszego pierwszego filmu. Czy ty pamiętasz, jaki to był odcinek?
Z kici koci.
Oliwia w tym pierwszym filmie powiedziała: hej, jestem Oliwia i będę nagrywała na tym kanale, i przeczytałaś całą książkę Kici Koci. Ale już tego filmu nie ma, bo dostałyśmy bana, no bo nie, bo nie było praw autorskich do tej książki i ja nie wiem, dlaczego my tak zrobiłyśmy, bo nie można przeczytać całej książki.
No. Pana. Bo wtedy nie wiedziałyśmy, no.
No nie wiedziałyśmy. Można było tylko fragment i to by było okej, ale nie całą. I ja się może sugerowałam tym, że na innych kanałach też były takie właśnie filmy, że ludzie czytają książki Kici Koci. No. Ale ten odcinek i tak długo był, bo on był chyba ponad rok na naszym kanale i dopiero wtedy ktoś się do tego przyczepił.
Ja nie...
W sensie ktoś to zgłosił. No ale nic. Drugi nasz odcinek, który jest już na naszym kanale, to jest taki.
Nie, wtedy był jeszcze kolejny z kici koci i kolejny z kici.
Myślisz? Nie, one były później. Gang swojaków, będziemy poznawać nowych przyjaciół. I tutaj już nagrywaliśmy w Biedronce. I to był totalny spontan, bo ja mówiłam do taty, że wiesz co, chyba założymy taki kanał. On powiedział, że super pomysł, tylko mówię, poczekamy, aż wjedzie do Biedronki nowy gang. I wtedy coś z tym gangiem ponagrywamy, nie?
Mhm.
Ale generalnie, jeżeli chodzi o plan naszego kanału, to wszystko idzie tak, jak miało być, bo założenie było takie, że jak ty jesteś mała, to nagrywamy z pluszakami. No jak ty będziesz większa, no to to było wiadome, że już nie będziesz chciała z nimi nagrywać. I wtedy nagrywasz z, ze mną, w sensie, że razem, że to będzie nasz taki kanał rodzinny.
No.
I ten kanał ma rosnąć razem z tobą.
Nasz, Oliwia i mama.
W sensie wiadomo, że za dziesięć lat, za dziesięć lat, jak jeszcze będziesz chciała nagrywać, to będziesz miała zupełnie inne poglądy, zainteresowania, więc na pewno te nasze filmy również się zmienią.
No.
A czy tęsknisz za tymi wszystkimi pluszakami, tak jak ja byłam takim pluszakiem i to nagrywałam, naprawdę?
Tak, tęsknię.
Oh my god, a ja już bym nie chciała mieć takiej roli.
Ja chcę.
No to dzisiaj takie coś zrobimy.
Jej!
Spróbujemy coś takiego stworzyć, ale już nie mamy tych gangów, tych pluszaków. Więc weźmiemy jakiegoś innego i zobaczymy, czy mi to teraz dobrze pójdzie po tylu latach. Czy...
No to tylko jakie y, pluszaki weźmiemy, bo, bo to musi być kilka, y, kilka pluszaków.
No obojętnie, jakiegoś pluszaka. No to pushiny mamy. Rany boskie, ja już się boję tego filmu dzisiaj nagrywać.
A ja nie.
A ja tak. Ej, czy jesteś gotowa zobaczyć siebie w, w takiej wersji mini?
Tak. Puszczaj. Wojaki nadchodzimy!
Nadchodzimy! Jaka byłaś malutka! I ten pierwszy film montował dla nas tata.
Szukamy.
Czy ja wiem, czy się tak dużo zmieniłaś?
Szukamy swojaków. Gdzie one mogą być?
No.
Nie miałaś okularów.
Hmm. No miałam y, inny głosik.
Tu ich nie ma.
Tak, głosik na pewno miałaś inny.
Tam są?
Nogi taty.
Są!
Tata jeszcze się nie pokazywał na naszym kanale.
Oglądaj i który powiedz jest ładny. Który ci się podoba najbardziej?
I powiem ci tak, za głośna była muzyka, to na pewno.
Co to jest?
O, Meduza, pamiętasz Meduzę Milenkę?
To chyba ośmiorniczka.
O, ej. To, to teraz jak ja mam moją bestę Milenkę, to to jest Milenka.
Jaki piękny żółw.
Tak, ona była Milenka.
<laughs>
Pokaż go do kamery.
On był chyba Zenek.
Wow.
Tak. A y, był chyba też taki krab.
No ten jest śliczny.
Tak, Romek, krab Romek.
Romek, no.
Ej, teraz nam się dopiero te imiona przypominają.
Tutaj. Sonia.
Ale byłaś uroczą małą dziewczynką.
Bocz.
Bolek!
Bolek.
A co to jest?
Ej, a czemu, a czemu zawsze mówiłam, że to jest Bociek?
Bocian?
Bo ja też mówiłam Bociek.
Chyba tak.
Bolesław, różnie na niego mówiłam. Ej, fajnie tak sobie powspominać.
A co my tu jeszcze mamy?
A to, pamiętasz
Tylko jak
Tak,
imię?
Sonia.
piękne.
Mhm.
Sonia.
O, Jerzy, zobacz,
Sonia, tak.
Mówiłam ci, że Sonia.
Jerzyk.
Jerzy Krzan.
Jeża nie pamiętam, czy miał jakieś imię, czy to był Jeż tylko.
Widziałaś jeża?
Nie, no musiał mieć jakieś imię. Ale już tego nie pamiętam. No i tutaj buszujemy, oglądamy te wszystkie maskotki.
A zobacz miasto.
O, tu też ja jestem trochę w końcu. I myślę, że potem dalszy fragment to będzie, jak jesteśmy w domu.
Jadłeś obiadek?
A?
Och, och, tak, zjadłem kość.
Te poduszki były tutaj w rogu przełożone i tu był
A, a wiecie,
Boże.
położony koc.
Boże.
nie mam pojęcia.
A czemu tak było zrobione?
Zgadujecie, gdzie pojechałam?
Z tego, co kojarzę, tata tak nam zrobił i wszystko poprzestawiał, tylko do tego nagrania.
Do Biedronki pojechałaś? Uf, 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 co ty tam robiłaś? Kto to jest? Co ty
<laughs> Bo my jak zaczęłyśmy nagrywać, to ty miałaś cztery lata. Cztery i trochę, no prawie cztery i pół.
To są nowe pluszaki?
Jest, czy jeszcze chcesz to oglądać?
Ej, ja nie pamiętam.
Że?
Tak. Ej, ja tego nie pamiętam.
Słyszałeś?
I, ale ja pamiętam.
Czy to będą nasi nowi przyjaciele?
Ale jak to nagrywałyśmy?
Mhm. Też często widzowie pytają, jak to się stało, że my zaczęliśmy nagrywać. Bo właśnie ty oglądałaś takiego typu filmy.
Nie, tutaj na, y, oglądałam coś, a ty tutaj y, coś robiłaś y, na y, laptopie i się spytałaś mnie, czy ja bym chciała takie filmy nagrywać.
Obejrzę.
Mówię, tak.
Mhm.
No i tak zaczęliśmy spontanicznie i faktycznie to nam poszło.
No.
Teraz mam dla Oliwii zagadkę. Zaraz się jej zapytam, jak myśli. Ile mniej więcej filmów nagrałyśmy do tej pory?
Mm. siedemset dziewięćdziesiąt osiem?
Prawie osiemset. Dokładnie nie wiem, ile jest, ale jeszcze osiemset nie ma. Teraz oczywiście staramy się dla Was wrzucać odcinki każdego dnia. I tak już jest chyba od półtora roku, ale wcześniej odcinki wrzucałyśmy tylko dwa razy w tygodniu. Potem chyba trzy razy w tygodniu i tak wyszło jakoś. Hmm.
Dawaj.
Ale co mam dawać? Ja wiem, co musisz zrobić. Wybierz sobie jakiś odcinek, który będziemy próbowały powtórzyć. Padło na ten film Gang Swojaków Meduza Milenka boi się odkurzacza. No to klikamy i myślę, że się uśmiejecie z nas do reszty. Film zaczyna się tak, czyli nie było cześć i czołem kluski z rosołem.
A co tu się zadziało? Jejku, jaki tu jest ogromny bałagan.
Zobacz, ile miałaś zabawek.
Ja myślałam, że my pójdziemy teraz na spacer, ale przed wyjściem trzeba najpierw posprzątać.
Boże. I biurko było z tej strony drugiej. I na parapecie ile miałaś rzeczy.
Boże.
I wózek dla lalek.
O Boże. Jeszcze miałam ten e, psi patrol.
Mhm, tak, miałaś ten zestaw. Domek stał wtedy tu. Skąd tu się wzięła skarpetka?
I wtedy chyba było zimno, nie? Bo miałam...
Nie wiem, czy było wtedy zimno, ale widzę, że w połowie tego odcinka Oliwia włączyła odkurzacz. <laughs> Słyszysz? Tam taki sztuczny śmiech.
O, wyłącz to szybko! Proszę to wyłączyć.
Mhm.
Jezu, co to jest? To jest jakiś straszny, warczący potwór.
Nie, to,
Ja się tego boję.
to tylko odkurzacz.
A czy on musi tak głośno hałasować? A jak on mnie pożre?
Nie. Nie, on je tylko papierochy.
To jedziemy z tematem, dawaj, na razie sobie to zatrzymamy.
O nie.
Musisz wyjąć odkurzacz tak jak wtedy, a ja będę Milenką. Powiedzmy, że to jest meduza Milenka. No jest niebieska, więc chyba może być.
No.
No to już działamy. Jest rura, jest odkurzacz. Musisz go zmontować, a ja będę udawała, że płaczę.
Kolejna rura.
A tak w ogóle to jest nasz mega stary odkurzacz, który już jest rzadko używany, no bo mamy inny, ale idealnie się nada do naszego dzisiejszego odcinka. Odpalaj. Zaraz będzie hałas. O, działa. Jedziesz, maleńka. Ty odkurzasz, a ja płaczę.
Jezu, co się stało?
Wyłącz to! Ja się tego boję! Co to jest za potwór?
To tylko odkurzacz.
Przytul mnie! Przynajmniej można się pośmiać. Zobaczmy, co było dalej. Tu są inne pluszaki.
Ale ja się tak strasznie go boję.
Ale, ale jak chcesz, to, to możesz usiąść.
Ale nie mogę, bo ja się go boję. Czy ty,
Ale jak?
czy ty go będziesz włączała?
Jak, jak, jak skończę, to, to już.
Oliwio, ja mam pomysł. Jeżeli Milenka tak mocno się boi odkurzacza, to może nie włączaj go.
Tak, no to, no to.
Mam pomysł, Milenko, czy ty chcesz się pobawić, że odkurzacz jest traktorem? O, dobrze. <laughs> To mm, mm, spróbujmy zrobić tak. Oliwio, może posadź Milenkę na odkurzaczu, ale nie włączaj go.
Dobrze.
Na pewno nie będzie włączony.
Na pewno.
Och, czy ja się tutaj utrzymam?
Utrzymasz się.
Oliwio, musisz bardzo delikatnie poprowadzić odkurzacz. Tak bardzo delikatnie. Ha? I jak? Fajnie się jeździ? Chodź do nas, Oliwio, w naszą stronę.
Ja nie mogę na to patrzeć. <laughs> No,
Czekamy na was.
Dobra.
serio.
Ale zabawa, co?
O, już Milence się tutaj podoba.
Milenko? No i jak, Milenko, jest fajnie?
Dobra, robimy to. Robimy to. To po prostu ten odcinek jest hitem. Czyli tak, Milena płacze, nie? Rozpacza, a ktoś musi być żółwiem. Zenonem.
Żółw? No to...
Nie mamy żółwia.
No nie mamy, ale mamy żabę.
Może być. Ty będziesz teraz Zenon. Pocieszasz Milenkę, ona cały czas panikuje, a tu Zenon mówi: Oliwio, i ja mam pomysł.
No. Jaki?
Skoro Milenka tak bardzo boi się tego odkurzacza, to może pobawimy się, że odkurzacz będzie traktorem.
Tak.
Ale nie włączajcie tego odkurzacza, proszę, proszę.
No dobra, nie będzie włączony.
To posadź Milenkę. Ale czy ja spadnę?
Nie.
Trzymaj się, kochana. No i teraz przewieź ją, tylko tak delikatnie.
Żeby na pewno nie spadła, to dołóż sobie rączki tu. Dobra. I teraz jedziemy.
I jak, Milenko, jak ci się podoba? Jest super, super! <laughs> Jeszcze się rura urwała.
Nie,
Zobaczmy, co było dalej w naszej historii.
Czy już troszkę przestałaś bać się odkurzacza? Tak? A może ktoś inny chciałby jeszcze być na odkurzaczu, przejechać się nim?
Długie to jest jeszcze?
<laughs> Dobrze, wiewió- dobrze, wiewióreczko.
Dobra, teraz Wiola jeździ.
Spróbujmy. Jak tam, Milenko, będziesz się bała?
Jak oceniasz nasze stare filmy? Filmy typowo przeznaczone dla dzieci.
No właśnie, ym,
Możemy dalej udawać, że jest to traktor.
Czy dalej chciałabyś nagrywać takie rzeczy?
Włączmy silnik traktora.
to znaczy jakby był nowy gang, to tak. Ale tak z, tak, z takimi pluszakami jak ja mam tutaj w domu, to, to już się nie
No będzie niedługo. Zatrzymamy to. Robimy jeszcze jedną scenę.
To kto będzie wiewiórką? Zgadnij.
To teraz musi się y, Zenek zapytać, czy ktoś jeszcze chce się przejechać na tym odkurzaczu, jak na traktorze?
No zgadnij. Tak, ja, ja chcę.
Wiola, no to wskakuj. Wszystkim będzie się tu na pewno bardzo podobało.
Wiola, wskakuj.
No i jedziecie, dziewczyny.
Tu, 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 tu.
Tylko tu już chyba odpalałaś, nie? Ten odkurzacz? Czy nie?
Nie. Tu, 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 tu.
Aha. No i oczywiście Wiola się zachwyca.
Da, da, da.
Ale super, ale super.
Tu, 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 da, da, da.
No nic, kończymy to, co?
Nie.
Kończymy to, bo ja już nie mogę, ja już chyba nie chcę nawet tego nagrywać.
Jeszcze. Ja też już nie chcę.
<laughs> A jednak, wiedziałam, a widzisz.
To, to co, teraz na spacer?
Chcesz iść na spacer? Jasne, możemy iść. Wiecie, Oliwia już ma niedługo osiem lat, także już nie będziemy wracać do starego systemu. Ale tylko jeszcze powiedz widzom, czy będziesz zbierała nowy gang.
Tak!
Gang zawsze wchodzi do Biedronki pod koniec sierpnia. I na pewno będę robić zakupy, więc będziemy zbierać naklejki, zobaczymy, ile nam się takich pluszaków uda zebrać i ile w ogóle ich zrobią, oby nie kilkanaście, tak jak było ostatnio, chyba było ich siedemnaście.
No a y, były też trzy pluszaki.
To było przegięcie wtedy, a też było tak, że były trzy, jak była Skarbonita, G P S-ik i... i coś jeszcze.
I jabłuszko było.
Jabłuszko, tak, ale jak to jabłuszko miało na imię?
No właśnie.
Fajna przygoda, fajnie jest to powspominać.
A wiesz co? G P S to teraz, y, to teraz jest y, chyba y, tak, że możesz kogoś szukać. Y, to znaczy, no, że
A, że G P S, tak, wiem. Chodzi ci o tą nazwę, G P S.
G P S, no.
Że na G P S-ie można sprawdzić na przykład, tak?
Mhm. Lokalizację kogoś.
Dobrze mówisz, dobrze mówisz, także drodzy widzowie, nie wiem, czy się nudziliście na tym filmie, czy się uśmialiście, ale fajnie jest to zobaczyć taki stary odcinek, faktycznie było coś takiego, wiem, że takie coś robiłyśmy, ale Ale że już idziemy?
Ty, co miałczysz? To chodź, zbieraj się. No tak, teraz.
Że już teraz idziemy. No to chowaj ten odkurzacz stary do szafy. Trzeba tu zrobić porządki. Wszystko ląduje na swoje miejsce. Yy, I co jeszcze chciałam powiedzieć i nie wiem, zapomniałam. Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Nieważne. Odkładamy wszystko i myślę, że zakończymy już ten odcinek pozdrowionkami, bo już nie wytrzymam, żeby naśladować jakiś inny nasz film. Chociaż serio, ja myślałam, że my nagramy coś takiego, że ja i Oliwia jesteśmy na filmie, a nie z tymi pluszakami. Miało być zupełnie inaczej, ale Oliwia chciała, tak? No to było tak. A tak w ogóle to nie wiem, czy pamiętasz, jak się nazywał ten nasz odkurzacz, bo my zawsze go jakoś tam nazywaliśmy.
Wuwu!
Tak, to był W W. A W W to ja nie wiem, czy to nie była nazwa wzięta z tego, z Binga?
Binga. Tak, to było z Binga.
Jak była bajka Bing, to tam, nie?
Aha.
Był W W. I dlatego nasz też był W W.
Mhm. Aha.
Ale jeżeli chodzi o bajki, to już przestała się oglądać od spokojnie jakichś dwóch lat.
Tak. Mhm.
I już, tylko uważaj z tą rurą, bo mnie zaraz uderzysz w głowę. Wciśniesz? Damy radę? Idealnie. To jeszcze tylko nam powiedz, czy czasami oglądasz nasze stare filmy?
Nope.
Ja też w ogóle.
<laughs>
Kompletnie nie wchodzę na nasze stare odcinki.
A ja wcale nie oglądam no, chyba. Nie no, kiedyś tam oglądałam nasze odcinki, ale teraz już nie.
Może kiedyś do tego wrócisz, żeby zobaczyć, jaka byłaś, jak się zachowywałaś i jak wyglądałaś. Ja y, nie chcę na to wchodzić, no bo też nie mam na to czasu, szkoda mi czasu to oglądać i myślałam, że ja pamiętam, co było w tych filmach, ale jednak nie pamiętam, bo faktycznie wiedziałam, o co chodzi z tym odkurzaczem, że Milenka będzie się bała, ale nie wiedziałam, że to tak wyszło tak, jak to się teraz mówi? Mm, tak, <laughs> cringe'owo.
Cringe'owo.
<laughs> Zapomniałam tego słowa, wyleciało mi z głowy.
I w ogóle jak to, jak to robiliśmy, to, to miałam w głowie tylko cringe.
<laughs> Ja to samo, identycznie. No ale nie będziemy usuwać tego z naszego kanału, bo wiemy, że dużo widzów i tak jeszcze to ogląda, bo piszą do mnie mamy, szczególnie na maila.
Cringe, cringe. Cringe.
Dziękujemy za wszystkie wasze wiadomości. Co? Co kombinujesz? Ej, tobie to strzela. Ja dopiero teraz to słyszę.
<laughs>
Na sam koniec tego odcinka tradycyjnie pozdrowimy naszych kochanych widzów i pierwsze pozdrowionka lecą do Zosi. Wiemy o tobie tyle, że masz dwanaście lat i napisałaś do nas kilka pytań. Odpowiemy może na dwa.
Pierwsze pytanko brzmi, kiedy nagramy dwadzieścia cztery godziny po tatowemu? O rany, to by mógłby, mógłby być to bardzo fajny odcinek, ale jednak bym się bała, bo Amadeusz to ma takie pomysły, więc nie wiem, co by nas czekało w takim filmie. Nie mówię nie, przemyślimy temat i być może taki odcinek powstanie. Napisałaś, Zosiu, do nas z konta Zosia Kierastan, także buziaki do Ciebie lecą. A, i jeszcze zapytałaś, czy możesz kiedyś przyjechać do nas na kawę. Myślę, że zrobimy już niedługo, w maju albo w czerwcu, spotkanie dla widzów i wtedy będzie taka możliwość. Pozdrawiamy Martynkę Lubińską. Buziaki wysyłamy teraz do Leny Kosuda. Pozdrawiamy Kornelię Wyraz, myślnik P osiem S. I ostatnią osobę, jaką dzisiaj pozdrowimy, będzie to Zuzia G trzy pięć trzy dziewięć, taka jest nazwa konta. I Ty napisałaś nam, że w Biedronce są puścinowe perfumy. Dziękujemy Ci za tą informację. Love you. Mamy najlepszych widzów na świecie. I to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się już jutro. Pa, pa, całusy sto dwa.